Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Już 27 sierpnia bieżącego roku, tu w Centrum Ruchu Światło-Życie Archidiecezji Wrocławskiej przy parafii świętego Bonifacego we Wrocławiu odbędą się 10. jubileuszowe warsztaty muzyczne organizowane przez Diecezjalną Diakonię Muzyczną Ruchu Światło-Życie. Będzie to czas intensywnej pracy nad emisją głosu, poznawania nowych utworów, pieśni, czas pełen muzyki i modlitwy, czas uwielbienia Pana Boga.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Chciałbym zaprosić Cię do uczestnictwa w tym wydarzeniu. Dołącz do nas i świętuj razem z nami ten jubileusz. Jeśli nie jesteś obojętny na piękno muzyki liturgicznej, chcesz oddać chwałę Bogu swoim talentem we wspólnocie osób pragnących tego samego, nie wahaj się. Zapisz się już dziś.